OG Brainrot. Już wam o nim mówiłem, kto nie pamięta, to jeszcze przypomnę, ale ogólnie tak, przejdźmy do rzeczy, widzowie, bo pierwsza w ogóle taka najważniejsza rzecz to to, że został opublikowany nowy event, nowy content, jak widzicie oficjalnie, ja nigdy tutaj, wiecie, nie żartuję, jak robię taki film, to zawsze jesteście na bieżąco, dlatego warto subować i po prostu zostawiać łapeczki w górę, żeby być na bieżąco. Więc tak, mamy North Pole, czyli sam event plus nowy bloczek i zobaczcie to, mamy prezent pickup i tutaj będzie taka taśma, na której latają te Festive Lucky Bloki i dosłownie, jak widzicie, będzie można je tutaj zdobywać z takiej fabryki Świętego Mikołaja. Więc ogólnie tak, mamy weź kurs na biegun północny i mamy tutaj, widzowie, i oczywiście zdobądź nowe świąteczne brainroty. I mamy tutaj to, co chciałem powiedzieć, czyli Festive Bloki, Festive Lucky Bloki, nowe bloczki, które tutaj latają. 16 nowych brainrotów podobno, także ogólnie całkiem sporo. Dużo info nie mamy, jak widzicie. Nie jest to jakieś takie, wiecie, wylewne info. Mamy 16 nowych brainrotów, pewnie będą jakieś epiki, pewnie większość to też sekrety, jakiś nowy, lepszy secret pewnie od Santy, tej Chicleteiri, Noelteiri. No wydaje mi się, że no tak tego nie zostawiam. I oczywiście w kalendarzu, widzowie, pamiętajcie, otwierajcie kalendarz, bo na 25 dniu dostajecie takiego 25, nie? 25 mózgowe czerwienie, w ogóle jak to dziwnie nazwali. Także ogólnie fajna sprawa, no warto coś tam zdobyć. I teraz tak, spróbujemy jeszcze w odcineczku, widzowie, zanim przejdziemy dalej, to zrobimy sobie takiego małego może, wiecie co, no myślałem, żeby nie zrobić fuse'a, ale w sumie, wiecie co, troszkę tak do kusi, dobra, zróbmy to, nawet jeżeli przegram tak naprawdę brainroty, no to zróbmy to, nie? Zróbmy. Wydaje mi się, że może być ciekawie. Bo mamy skipa do Fuse'a, ale zanim to, widzowie, to też tutaj daję wam oczywiście większe info, bo takie info no to malutkie info merec. I teraz tak, zobaczcie tutaj, mamy w tym momencie też event tutaj i bliżej widzimy, widzicie te bloczki, więc one latają w jakiejś fabryce Świętego Mikołaja i normalnie będą do zdobycia pewnie za to, że po prostu będziemy tam pomagali elfom, nie wiem, będziemy zbierali śnieg, cokolwiek, nie? Totalnie tutaj teraz się tylko domyślam, ale coś na pewno z tego będzie, więc ogólnie jest to zapowiedziane sobota 13 grudnia 21, pamiętajcie. No i ogólnie ten evencik ma tutaj też liki. Liki to na przykład taki oto lizak, który sobie idzie, nie? Jeden i drugi, taka laska cukrowa. To będzie na pewno nowy secret, jestem 100% pewien. Tak samo nowy secret, widzowie, widzicie tutaj na górze, czyli takiego renifera Santę, nie? Takiego renifera, ale to sanie Mikołaja, coś takiego. Więc ogólnie dwa nowe sekrety, jestem pewien. Jeżeli pokazali, no to znaczy, że to będą sekrety. Raczej sami nie pokazuje Brainrot God albo jakichś tam mityków właśnie tutaj, no chociaż zdarza się, okej, zdarza się czasami, ale mało kiedy. I tutaj oczywiście mamy też nową mapę. Mapa będzie wyglądała w ten sposób, to będzie, widzowie, ten event North Pole. Być może będzie co 4 godziny, może co 2 godziny. Odpalał się będzie na pewno jakoś tam, wiecie, tak, taki timing będzie miał pewnie ustalony i będzie się tam odpalał. Nadal będzie pewnie admin maszyna, także to jest luzik. Nowe Santa Fuse Brainroty do wyfuzowania, wiadomo, to jest spoko sprawa zawsze, ale mam nadzieję, że ten po prostu tym razem Santa Fuse bardziej nas zaskoczy, bo naprawdę aktualnie to jest dla mnie taka średniawa. 24% na Chicleteirę, Noelteirę z takiego rowerzysty, nie? Także widzowie, naprawdę, no wydaje mi się, Że to jest totalnie, totalnie średnie. Serio, to nie jest jakieś wow, to w ogóle nawet nie robi jakiegokolwiek wow, bo 24% to jest mega malutko. Nawet jak miałem 50%, to i tak przegrywałem. Także serio, to jest po prostu wkurzające, naprawdę. Totalnie mnie to tak troszkę, no troszkę irytuje, przyznaję. Oczywiście tutaj mamy tą, widzicie, tą bazę i tutaj mamy conveyor pickup i tak, i tutaj mamy też coś taki jakby na helikopter miejsce, widzicie tutaj po lewej? Taki jakby miał tutaj helikopter lądować. Nie wiem, czy to helikopter z elfami będzie przylatywał i wtedy musimy im pomóc, albo coś tam właśnie wrzucać i pomagać, żeby poleciał nam Festive Lucky Block z tej maszyny, z tego właśnie tutaj, z tej rezydencji świętego Mikołaja, stary, normalnie. Coś takiego na pewno będzie. Tutaj mamy oczywiście bliżej tego Sante Renifera, proszę bardzo, taki sekrecik, fajnie wygląda, szczerze będę go chciał, naprawdę spoko. Będę chciał na pewno go ogarnąć i tutaj mamy, widzowie, oczywiście też liczka a propos Skibidi Toileta i ten Skibidi Toilet będzie na pewno OG, to możecie być pewni, ja ciągle o tym mówię, ale tak, widzowie, Skibidi Toilet idealnie pasuje nam na OG takiego Brainrota, na taki po prostu, no wiecie, no na taki mózg, nie? Szlak mózgowy, jak to po polsku tłumaczy. I słuchajcie, też był tutaj La Jolly Grande i podobno jeszcze jedno info, ważne. Przez to, że oglądacie, to wiecie więcej od innych. I słuchajcie, La Jolly Grande wydawałoby się, że go nie będzie, ale podobno admin mówił, że po raz kolejny dorzucam chyba 300 tysięcy albo kolejne pół miliona. W każdym razie znowu będzie można go sobie wyrobić. Jak dobrze pamiętacie, on jest po prostu z eventu. Tutaj pokazali chyba Epika. To jest dokładnie ciasteczko, które było Epikiem. Oczywiście tutaj nic już nowego nie ma, ale ten La Jolly Grande, widzowie, prawdopodobnie będzie do zdobycia. Chodzi mi o to, że już mieliśmy to jako limitkę, ale tutaj właśnie godzina zimowa, Winter Hour, jak się odpala, to mamy szansę na Santeo, na tego Reniferka Tralalelo i do tego, widzowie, jeszcze Ballerina Peppermintina i ostatni, kto tam był dokładnie? Ten List List Sahur. I właśnie te cztery brainroty, pamiętajcie, będziecie potrzebowali.
Żeby zrobić tego La Jolly Grande i będziecie mieli szansę znowu go zrobić, bo admin znowu odpali La Jolly Grande limitkę do zdobycia, także nie wiem, czy to dobrze, czy źle. No jak ktoś ma go, tak jak ja, ma już tą limitkę, to powie, że źle, no bo jednak to limitka i myślał, że będzie mniej, a tak naprawdę może być tego nawet milion, a nie pół miliona, także bardzo możliwe, że znowu odpali, najprawdopodobniej na update wigilijny, czyli albo 27, albo 20 na kolejny update, nie? Bo wiecie, no update'y będą gdzieś tak tutaj leciały. Najważniejsze, że mamy Festive Lucky Bloki w końcu i faktycznie coś tam ruszy. Tego mi szkoda. Najlepiej byłoby dać, widzowie, wiecie, co zrobimy? Zrobimy szaloną rzecz, nie? Skoro będzie znowu, widzowie, albo dobra, ej, wrzućmy tego, co jak damy Chicleteirę Noelteirę i wtedy faktycznie jej nie dostaniemy, nie? I to jest właśnie najgłupsze w tej maszynie. Patrzcie, 22% mamy na Chicleteirę Noelteirę, a już go tutaj mamy, nie? Także to jest taka totalna średniawa, nie no stary, ja nie wierzę w to, nie? Nie wierzę. Powiem wam, że coś bym tutaj dał, nie wiem co dokładnie, nie chcę nic dawać, ej, chyba nic nie zrobię, nie? No co ja tutaj takiego mam? Totalna bieda, naprawdę totalna bieda. Ej, jakbyśmy dali na przykład takiego mega Opela Taco Combinasion. Zobaczmy z ciekawości, ile jest procent wtedy na Chicleteirę Noelteirę. I tak to jest tak naprawdę lipa, bo najlepiej jakbyśmy mieli na tego Kukiego i Milkiego, to wtedy by jakkolwiek chciało się go zdobywać. Nie no, 25%, nie no, kpisz sobie, stary. Kombinacja Latako, taki bardzo limitowany ziomek, który ma u mnie 400 chyba milionów na sekundę, jak dobrze pamiętam, tak, 420 milionów i widzowie, coś takiego za tak mało, nie? No, to jest naprawdę żart. Dobra, dajmy mnie Teteirę, Bicycliteirę, szkoda mi go, ale dodajmy go i zobaczmy, czy mi wyleci Santa, widzowie, ten Chicleteira, Noelteira. Jeżeli nie, no to ta maszyna jest totalnie słaba, nie? A dlaczego to robię? Po to, żeby odebrać sobie kalendarz adwentowy. Trzeba go odbierać codziennie.
I po update'cie będzie, widzowie, właśnie do odebrania dwa razy luck i te trzy Festive Lucky Bloki. Dlatego koniecznie to musimy ogarnąć. No i właśnie, no widzicie? Dokładnie o tym mówię. Co prawda, wow, lawaka z traitem ognistym, ale przypominam, mieliśmy 156 milionów na sekundę Chicleteire, Mieteteire, dodatkowo, widzowie, znaczy Mieteteire, Bicicleteire i daliśmy takie cztery, gdzie trzy były po 26 milionów i jedna 156, a za to dostajemy lawaka, prezę, prezentę. I jasne, można dawać brainroty, które mają milion, jak jakiś brainrot ma milion podstawowo, ale ta nie ma podstawowo chyba, dokładnie nie ma. Jak brainrot ma podstawowo, wiecie, bez traitów, bez żadnej mutacji, taki zwyklak, milion w górę, to wtedy to wam daje jakiś tam procent już powoli na Chicleteire, Noelteire, ale moim zdaniem ta maszyna powinna dostać buffa, powinny być większe procenty na te rzeczy, bo naprawdę to jest jakiś żart i to aż boli, nie? Wymieniłem tak dobre brainroty, żeby dostać, widzowie, lawakę, nie? Jakbym dostał chociaż Chicleteire, Noelteire z tym ognistym traitem, to okej, bym się cieszył, bo to jest taki, wiecie, nowy brainrot świąteczny, limitowany, mega fajnie, ale jak widzicie, jak zawsze dostaję kupę, totalną kupę. Naprawdę, nie lubię robić fuzów w tej grze i totalnie mnie to zawsze nie oszczędza i najgorzej to wychodzi. No wiecie, najlepiej po prostu dawać takie milionowe brainroty, takie najgorsze, jakie macie. Nigdy, nigdy nie dawajcie tych lepszych, bo jak widzicie, jak dajecie tak jak ja, no to wtedy tracicie podwójnie, nie? Ja tutaj mam takie najlepsze już limitowane, których raczej nie ruszę. Mam też jeszcze na innych kontach brainroty, ale totalnie nie chce mi się fuzować. Czekamy na update, zobaczymy, może będzie faktycznie coś lepszego. Czekamy, widzowie, też na nowy event z North Pole. Dzisiaj będzie grubo 21, także oglądajcie, na pewno też odcineczek u mnie wleci o 21:30 najpewniej od razu. Także zapraszam na odcineczek, zostawcie łapeczkę za info. Mam nadzieję, że się podoba. Dużo nowego na pewno wleci. Czy OG Brainrot? Nie wiem, pewnie troszkę później. Zakładam, że jeszcze nie teraz.